Bonjour, bonsoir kochane, w nowym filmie na tym kanale. Dziś przychodzę do Was z filmem o bardzo paryskich spodniach na jesień i zimę, mianowicie o spodniach z długą i szeroką nogawką. Serdecznie zapraszam na ten film, jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie spodnie wybierają paryżanki i jak je stylizują. Nous commençons, zaczynamy. W okresie jesienno-zimowym paryżanki wybierają z tego rodzaju dwa typy spodni. Jedne są to spodnie materiałowe, wełniane, w ciemnych kolorach, a drugie są to spodnie jeansowe. Zacznijmy od tych materiałowych i tak jak powiedziałam, wełnianych. Oczywiście nie muszą być to spodnie wykonane w 100% z wełny, czy prawie 100% wełny. Czasami lepiej się sprawdzą spodnie, które trochę tej wełny mają mniej w składzie, ale oczywiście dobrze by było, żeby tej wełny było powiedzmy sporo. Moje mają 50% wełny, pochodzą z aktualnej kolekcji Reserved i dodatkowo one są uszyte z takiej trochę grubszej tkaniny, w której będzie nam cieplej w tym okresie jesienno-zimowym, ale też one dosyć dobrze układają się na mojej sylwetce. Spotkałam się ze spodniami właśnie materiałowymi, które przez to, że materiał jest jakby odrobinę zbyt cienki, uwydatniają różne mankamenty w obrębie naszego brzucha i bioder. Także kupując takie spodnie, zwróćcie na to uwagę. Również należy zwrócić uwagę na konstrukcję tych spodni. To znaczy, czy one mają zaszewki, ile jest tych zaszewek, jak są położone, ponieważ po prostu do waszej figury mogą pasować spodnie, które właśnie mają więcej tych zaszewek, jak też mogą pasować spodnie, które tych zaszewek mają mniej. I dlatego, jeśli traficie na jakieś spodnie, właśnie takie, z szeroką, długą nogawką i stwierdzicie, że Wam to nie pasuje, to wcale tak nie musi być, bo być może trafiłyście na model, który akurat nie jest dobrze uszyty dla Waszej sylwetki, dlatego należy takich spodni trochę poszukać, pomierzyć różne opcje.
Kolejna rzecz ważna przy tych spodniach to obuwie. Jeśli chcemy wystylizować te spodnie tak, żeby wyglądały właśnie elegancko i kobieco, to oczywiście najlepiej sprawdzą się buty na obcasach i tutaj ja polecam obcasy na słupku. Dlatego, że przy takich spodniach mamy dosyć taki ciężki dół sylwetki i kiedy włożymy buty na słupkowatym obcasie, to ładnie sobie ten obszerny dół zrównoważymy. Oczywiście ubranie do tego typu spodni szpilek też nie jest błędem, ale tak jak mówię, w proporcjach najlepiej jednak wyglądają buty na stabilnym, takim bardziej słupkowatym obcasie. Co więcej, jeśli lubicie nosić kozaki, tak jak ja, to są to bardzo ekonomiczne spodnie, bo kupicie sobie do nich jedne właśnie takie rewelacyjne kozaki, tak jak na przykład moje z Wojasa, z takiej imitacji skóry krokodyla, która też robi sama w sobie efekt, jest bardzo wśród paryżanek popularna, więc kupicie sobie jedne takie naprawdę świetne kozaki i ubierzecie je zarówno do mini spódniczki, do zwykłej jakiejś dłuższej sukienki, czy też właśnie do takich spodni, ponieważ one się idealnie pod nogawkami tych spodni schowają i nie musicie kupować do takich spodni na jesień, na zimę dodatkowych botków. Jeśli chodzi o góry, które będą do tego typu spodni pasować, to zdecydowanie świetnie będzie pasować taka klasyczna biała koszula, lekko luźna, większy oversize, mniejszy, to już w zależności od tego, jaką macie sylwetkę i w czym się dobrze czujecie. Ale właśnie polecam, żeby ta koszula była nie taka typowo biurowa, nie taka typowo formalna, dopasowana, bo taka koszula właśnie luźniejsza dodaje takiej szykowności, nonszalancji, modowości strojowi. I teraz jeśli tą koszulę sobie właśnie tutaj otworzymy, zrobimy sobie taki dekolt literę V, no to też ładnie odciążymy ten dosyć masywny dół sylwetki. Jeśli zrobi się bardzo zimno, no to możemy pod taką koszulę ubrać sobie golf. I najlepiej, żeby ten golf był w kolorystyce spodni. Czyli jeśli na przykład postawimy na klasycznie paryskie czarne spodnie, no to golf też najlepiej, żeby był właśnie czarny. Wtedy tworzy nam się taka jednolita pionowa linia, na którą ubieramy białą, otwartą koszulę Tworzy się taka właśnie całość wysmuklająca naszą sylwetkę. Bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze wrócę tutaj do kolorystyki spodni. Tak jak mówiłam w odcinku o szafie szykownej paryżanki na jesień, to możecie pójść w czernie, w paletę czerni, wtedy takie spodnie wybierzecie czarne, grafitowe, szare, ale jeśli czerń Wam nie pasuje, to nic straconego, dalej możecie wyglądać jak paryżanki, tylko wybierzecie sobie paletę brązów. W Paryżu są bardzo popularne brązy w typie gorzkiej czekolady, ale także brązu karmelowego. No i tutaj różne odcienie możecie wybrać i na pewno któryś z tych brązów Wam pasuje, więc możecie czerń zamienić na brąz. Kolejna rzecz, którą możecie wybrać na górę sylwetki, jeśli macie stylizację ze spodniami, są to kamizelki. Kamizelki są bardzo stylowe i oczywiście dobrze przy stylizacjach właśnie z tym typem spodni wybierać kamizelki, które podobnie jak koszula będą miały tutaj dekolt w serek, co właśnie tą sylwetkę odciąży. Jak widzicie na nagraniach plenerowych ja mam taką kamizelkę w biało-czarne rąby, jest to vintage z Escady i przy kolorystyce, którą sobie obieram, właśnie kolorystyce czarnej, no to tutaj pięknie te elementy do siebie pasują i tworzą taką spójną całość. I to jest też taka cała kwintesencja paryskiego stylu, że z jednej strony on jest nonszalancki, można w pewnym stopniu wyrażać też siebie, ale ma też określone ramy, które ułatwiają nam budowanie swojej szafy, tak? Bo jeśli ja sobie wybieram przykładowo paletę czerni albo też paletę brązów, tak? Ale zostańmy przy mnie, więc wybieram paletę czerni i wszystko wokół tego obracam, to wtedy wszystkie te rzeczy będą do siebie pasowały, tak? Bo obracam się w kolorystyce takiej ciemnej bazy, do tego biel, do tego szczypta czerwieni i naprawdę te rzeczy będą się przenikały i będą ze sobą współgrały. Jeśli dokupię sobie coś nowego, to reszta mojej garderoby bez problemu będzie się komponowała i będzie mi łatwo układać ładne i spójne zestawy. Teraz przejdźmy do drugiego typu spodni, czyli jeansów. Jeansy o długiej i szerokiej nogawce. Najpopularniejsze są takie w typowo niebieskim denimie, ani zbyt wypranym, zbyt jasnym, ani zbyt ciemnym. Taki klasyczny niebieski średni denim.
Takie spodnie dają więcej możliwości jeszcze niż spodnie materiałowe, które są takie bardziej już bym powiedziała idące w elegancję i lepiej się je stylizuje w typowo eleganckich stylizacjach. Natomiast dżinsy mają dużo w sobie nonszalancji i więcej gór nam tutaj będzie pasować, bo oprócz takiej koszuli, tak jak teraz tutaj siedzę, tak, tej, która pasowała też w stylizacjach z materiałowymi spodniami, to mogę też ubrać tutaj t-shirt, mogę ubrać tutaj sweterek właśnie z dekoltem w łódkę czy dekoltem okrągłym. Mogę bez problemu ubrać na przykład tutaj golf w innym kolorze niż kolor spodni, czyli jakiś kremowy bym ubrała. Ubrałabym golf w paski, tak, w ogóle mariniery różnego typu, tak, czyli sweterki, też bluzki w paski. Golf czerwony też tu będzie pasował, także tutaj mamy większy wybór. Do tego też bardzo ładnie wygląda, kiedy na przykład wybierze się nawet jakąś koszulkę, t-shirt, oprócz białego czy czerwonego, to też taki na przykład t-shirt, który ma jakiś fajny napis. Ja jeszcze takiego nie mam, nie mam żadnego takiego t-shirtu z napisem, ale to też bardzo ładnie wygląda, zestawione z tego typu spodniami, właśnie butami na słupku, bo tutaj te same buty <laughs> będą pasować co i do tych wełnianych, także ja bym wybrała buty na słupku, moje kozaki na słupku. Do tego właśnie taki t-shirt z jakimś właśnie fajnym napisem i na to obszerna oversize'owa marynarka i wygląda to po prostu treshik. Wracając jeszcze do butów, to gdybym miała z takimi spodniami zestawić jakieś płaskie buty, to wybrałabym mokasyny na masywnej podeszwie. Już Wam o tym mówiłam, że oprócz klasycznych mokasynów, paryżanki bardzo lubią też te ostatnio bardzo modne mokasyny masywne. I w związku z tym, że one są takie właśnie masywne, no to też ładnie będą równoważyły proporcje tak szerokiej i długiej nogawki. Jeśli chodzi o okrycia wierzchnie, które będą nam tutaj pasowały, to oczywiście marynarka, o której poprzednio wspomniałam. I ta marynarka, w ogóle te okrycia wierzchnie będą pasowały zarówno do tych materiałowych spodni z szeroką nogawką, jak i do jeansów. Wybieramy oczywiście marynarkę oversize, która pasuje do naszej figury, do naszego wzrostu. Możecie wybrać taki typowy oversize jak ja, czyli marynarkę wręcz męską, bo moja jest męska, a możecie wybrać taki oversize trochę mniejszy, bardziej, bym powiedziała, dopasowany. Dobierajcie to do siebie. I znowu, jeśli macie jakąś paletę kolorystyczną, no to możecie mieć tylko jedną marynarkę, która po prostu doskonale się do wszystkiego dopasuje. Ja mam marynarkę czarną i do mojej palety czerni idealnie ta marynarka się sprawdza. I czy mam takie spodnie materiałowe, czy mam jeansowe, czy mam właśnie jakąś spódnicę, sukienkę, to naprawdę w wielu wypadkach wygląda to jak wręcz komplet.
Także taka jedna dobrze kolorystycznie do Waszej szafy dobrana marynarka, do tego co nosicie, do kolorystyki Waszej szafy, naprawdę świetnie się sprawdzi. Kolejne okrycie wierzchnie to oczywiście płaszcz. Płaszcz długi. I tutaj w obrębie płaszcza, no to oczywiście płaszcz wełniany. Ja tutaj zestawiałam przede wszystkim właśnie z płaszczem czarnym, wełniano-kaszmirowym. To jest taki czarno-grafitowy właśnie płaszcz, oversize'owy, świetnie to wygląda. Natomiast też bardzo pięknie, a właśnie teraz jesienią, będzie wyglądał z takimi spodniami trencz. Trencz oczywiście też dłuższy, oversize'owy, w beżowym kolorze, może też być granatowy w zależności od stylistyki Waszej szafy. Sprawdzi się w stylizacjach z tego typu spodniami i nie tylko, po prostu fenomenalnie. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy, tak merytorycznie, jak i wizualnie, że zasubskrybujecie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, że polubicie, że skomentujecie odcinek, będzie mi bardzo miło. Gros bisous i à bientôt!